Zapraszam Was na karierę F C Barcelony. To będzie oczywiście nowa kariera, bo jeszcze nie grałem ogólnie Barceloną. Ale jak ktoś mi właśnie z widzów zaproponował taki pomysł, żeby nagrać karierę F C Barceloną, pomyślałem sobie, że dla odmiany możemy zrobić e, trenera kobietę. Myślę, że na YouTubie nie ma e, jeszcze takiej jakby, jeszcze nikt tak nie nagrał, e, żeby trenerem była kobieta jakiegoś klubu. No więc zobaczymy. Tak wygląda ta postać. Właśnie tak ją tutaj zrobiłem. Nazwałem Anna Lubera. No i przechodzimy do konferencji. No i możemy sobie tak, to możemy sobie generalnie pominąć, żeby nie, nie mieć tych e, turniejów takich przedsezonowych. Sobie pominiemy. No i mamy tak, tabela przedstawia się następująco. Mm. Jeśli chodzi o Ligę Mistrzów, to mamy w grupie Bayern Monachium, Inter Mediolan i Viktorię Pilzno. No i tutaj są jeszcze inne zespoły. Widzicie? Pokazuję wam. Borussia się znalazła w grupie z Manchesterem City, Sevillą i F C Kopenhagą. O, P S G, Juventus, Benfica, Warta Poznań. Nie wiem, czemu tutaj się Warta Poznań znalazła, okej. Okay. Aż dziwne. No i tak to się przedstawia. A jeśli chodzi o terminarz, no to terminarz przedstawia się tak. Mamy, tutaj mamy transfery, tutaj są, e, o, tu się dopiero zaczyna mecz z Walencją, później mamy mecz z Realem Madryt, no i mamy mecz e, oczywiście z też tutaj jakimś klubem hiszpańskim, więc zobaczymy. No i później mamy Atletico Madryt, później zaczyna się Liga Mistrzów, Bayern Monachium, właśnie będziemy grać z nimi. No i później Liga się zaczyna i znowu Liga Mistrzów, no i tak w kółko. No i w każdym razie mm, teraz przejdźmy sobie do naszych zawodników.
Taki mamy skład. E, zaraz wam pokażę. Zespół. I mamy tak, Ter Stegena, tutaj mamy e, rezerwowego bramkarza Tanasa, Penie mamy, trzech bramkarzy mamy. Tutaj le-, lewoobrońców mamy aż czterech, środkowych obrońców mamy siedmiu, no i prawych obrońców mamy trzech. No i środkowych pomocników defensywnych mamy trzech. No i lewy pomocnik defensywny jest, lewy pomocnik jest jeden. Środkowych obrońców mamy sied-, siedmiu tak samo. No i tutaj tak samo środkowy pomocnik ofensywny. Mamy jednego. Tutaj lewe skrzydło. Mamy trzech zawodników. I na prawym skrzydle mamy sześciu zawodników. I napastników mamy tylko dwóch. Mamy Roberto i Roberta Lewandowskiego. A jeśli chodzi o wiek, no to już wam mówię. Mamy tutaj do wyboru. Mm, już pokazuję wam, żebyście widz-, żeby, żebyście widzieli. Ter Stegen ma trzydzieści lat. Tenes ma dwadzieścia jeden. Tutaj mamy Penie dwadzieścia trzy. Tutaj kolejnych zawodników, dwóch osiemnastolatków. Marcos Alonso trzydzieści jeden lat. Tutaj Alba trzydzieści trzy. Lenglet dwadzieścia siedem. Umtiti dwadzieścia osiem. No, Garcia dwadzieścia jeden, no tutaj młody zawodnik. Tutaj Christensen dwadzieścia sześć. Wright dziewiętnaście. Araujo dwadzieścia trzy. No z dwóch zawodników, którzy mają dwadzieścia trzy lata. Sergio Roberto trzydzieści lat ma. Sergio Dest dwadzieścia jeden. Kolejny Araujo dwadzieścia lat. Busquets trzydzieści trzy. Kessie dwadzieścia pięć. Caicedo osiemnaście. Tutaj mamy dwadzieścia jeden. Azuli, Gonzalez dwadzieścia.
Carnobel dwadzieścia cztery, Muskilis dwadzieścia dwa, Garrido chyba ze szkółki juniorskiej osiemnaście, Gavi siedemnaście lat, Pedri dziewiętnaście, Frank de Jong dwadzieścia pięć, Paulo Torres dziewiętnaście, Alex y, Solado dwadzieścia trzy, Angel Alruncon osiemnaście, Ferran Torres dwadzieścia dwa, Ansu Fati dziewiętnaście lat, no tutaj dwadzieścia jeden, osiemnaście, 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 dwadzieścia pięć, dwadzieścia dwa, dwadzieścia pięć, dwadzieścia, trzydzieści trzy. Więc no większość zawodników mają jakby starszych. Dlatego moje pytanie brzmi, kogo byście waszym zdaniem sprzedali, a kogo byście na, na którą pozycję kupili? No i kogo byście jeszcze wypożyczyli, tak? Przede wszystkim. Czekam na wasze propozycje. Oczywiście je rozważę w komentarzach, jak napiszecie mi. No i pierwszy mecz, jak będziemy grać, to będziemy grać. Hmm. Już przechodzę do kalendarza i wam mówię. Będziemy grać z Sewillą, znaczy z Walencją, z Walencją, sorry za błąd, z, z Walencją. Ale przed nami są transfery, więc yy, czekam na wasze propozycje. Jak się wam podobał oczywiście ten materiał, to zasubskrybujcie mój kanał, skomentujcie, ocencie. Mm. No i, no i dajcie mi jakieś wskazówki, czy na przykład bym jakiś e, jeszcze mógł e, może jakiś ściągnąć scoutów, na przykład jakichś dobrych. Jak, e, jak tak, to jakich scoutów? Mam tutaj właśnie do wyboru, o proszę bardzo. Sztab szkółki juniorów. Tak to wygląda. Mamy jednego Hiszpana, który ma doświadczenia pięć gwiazdek i ocenę cztery gwiazdki. Ale mogę jeszcze kogoś innego zatrudnić, więc yy, wam jeszcze tutaj pokażę, żebyście zobaczyli. Mamy tutaj yy, kolejnego Hiszpana za trzy miliony dwieście pięćdziesiąt tysięcy euro. Też z dobrym doświadczeniem, no i ocenę pięć, więc bym się powiedział, że bardzo dobrze. W sumie możemy wziąć jeszcze jednego, czemu nie? No i gdzie ich wysłać, do jakich tam państw byście chcieli, żeby szukali nam zawodników.
No i jeszcze, jeśli chcia, jeszcze chciałem powiedzieć, że jeśli będziecie chcieli, to możecie zasubskrybować też kanał Sebastiana FIFA. No i Joasi Muzyka, tylko jeszcze nie wiadomo, kiedy ona będzie nagrywała te piosenki, te bity. Bo na razie coś jeszcze nic nie wrzuciła. No ale jak wrzuci, to w końcu zobaczycie, co ona tam nagrywa. Sam zresztą jestem ciekawy, co to będzie na jej kanale. Będę ją tam, jak będzie coś wrzucała, to będę sobie oczywiście sprawdzał, jak tam jej idzie. Na Sebastianie FIFA z kolei jest na kanale FIFA, P S, takie bardziej piłkarskie gry. Tylko praktycznie sama piłka nożna jest. Jeszcze Ekstraklasy też nagrywa i Ligę Mistrzów, i jeszcze jakieś turnieje. Więc yy, jeśli będziecie zainteresowani, to możecie też wejść na jego kanał i zobaczyć. Oczywiście linki będą pod tymi kanałami yy, w opisie. Więc trzymajcie się. No i do usłyszenia.